Tutaj mamy żarówki, takie jeszcze starego typu. Ołówki mniej więcej w tym miejscu. To wygląda całkiem, jakby to mogło być tutaj. Jeszcze jakiś ołówek tutaj. Taki, taki dynks, nie wiem też, do czego to służy. To jest końcówka do wiertarki? Albo coś takiego. Zapalnik, który będzie tutaj na pewno, to od razu się rzuca w oczy. Takie też nie wiem, co to jest, do włosów? Nie mam pojęcia. O, tu jest takie malutkie miejsce na to. I już mamy trzy klucze. Gdzie mogą być te trzy klucze? Możemy ułożyć te karty. One ładnie wskakują. I myślę, że to o to będzie właśnie chodzić. Przełożymy sobie te zatyczki do uszu chyba. Ten kształt tutaj jest dla mnie taki dziwny, ale chyba na to właśnie jest. Klej będzie tu? Może nie. Tutaj będzie klej. Idealne miejsce. Nożyk do tapet jest tu. Tu jest te takie szczypce. Nie wiem, co to jest. Ale... O tak, i w tym miejscu będzie ten śrubokręt. Te dynksy dwa... Nie, te końcówki do śrubokrętu chyba są po prostu inne. No nie wiem. Znaczki pocztowe będą tutaj, akurat są trzy. Zatyczki do uszu będą w tym miejscu. No jakoś to wskoczyło mniej więcej. Nie podobają mi się te klucze. O, może je właśnie tak na siebie nałożyć i wtedy będzie ładnie? No okej, to wygląda całkiem nieźle. Co jeszcze tutaj nie pasuje? Dobra, po prostu poprzekładałem jakoś losowo te rzeczy i coś się lepiej ułożyło. Może tutaj źle miałem króla i królową wcześniej ułożoną? Wydaje mi się, że mogło tak być.